Spektakl Hotel Nowy Świat w reżyserii Magdaleny Piekorz to prawdziwy hit Teatru Polskiego w Bielsku-Białej. Teraz można nawet powiedzieć, że eksportowy. Już 21 marca artyści Teatru Polskiego wyjadą do Turynu, gdzie zaprezentują spektakl na deskach Teatro Astra.
W zeszłym roku w maju na Dniach Województwa Śląskiego był obecny w teatrze, gościliśmy dyrektora Teatru Acorte w Turynie, Beppe Novello, i po wielu rozmowach okazało się, że mamy jakby wspólne spojrzenie na sztukę, na teatr i w jakiś tam sposób i mentalny też i artystyczny się zaprzyjaźniliśmy. Potem gościliśmy u niego na festiwalu w lecie i w tym roku właśnie za chwil parę jedziemy z teatrem Hotel Nowy Świat w reżyserii Magdaleny Piekorz i choreografii Jakuba Lewandowskiego na 3 spektakle do Turynu, z czego bardzo się cieszę. A później ta współpraca będzie się rozwijała, ponieważ mamy w planach spektakl w reżyserii właśnie owego Beppe Novello, Cinema, który będzie miał miejsce w naszym teatrze i również będzie pewnie pokazywany w Turynie. Natomiast ja zostałem zaproszony do wyreżyserowania polskiego tekstu monodramu Julii Cholewińskiej Guma Balonowa, który będzie prezentowany właśnie tam w Turynie, ale również w Polsce.
W czasie, gdy bielscy aktorzy będą gościć w Turynie, scena Teatru Polskiego nie będzie świecić pustkami, wręcz przeciwnie, będzie błyszczeć blaskiem gwiazd wielkiego formatu.
W tych dniach, kiedy nas nie będzie, to będzie między, przepraszam, muszę się posiłkować, bo tego sporo jest, pomiędzy 21 marca a 24. No, chcieliśmy Państwu taki mały przeglądzik zaproponować, w którym między innymi pojawi się Andrzej Seweryn ze swoim monodramem Wokół Szekspira, zbudowanym z fragmentów najgenialniejszych szekspirowskich monologów i scen. Myślę, że to jest duże wydarzenie. Tego jeszcze w Bielsku nie było. Pojawi się również bardzo ciekawy spektakl Projekt Trzy Siostry, baletowy, taneczny, gdzie inspiracją jest właśnie sztuka Czechowa. Oprócz tego nasz stały gość, który pojawia się tutaj u nas co jakiś czas, regularnie, przynajmniej raz w roku, Michał Bajor z piosenkami francuskimi od Piaf do Garou. No a to już wymienię wszystko, oprócz tego jeszcze Audiencja 5, Piotr Zawadzki, słynny monodram Bogusława Szefera. No a potem wracamy, od 25 jesteśmy na miejscu i 25 proszę trzymać za nas kciuki, ponieważ będzie rozstrzygnięcie związane z Nagrodą Złotej Maski, a wiem już nieoficjalnie, że mamy kilka nominacji. Jak zwykle od paru lat jesteśmy przodującą sceną w województwie śląskim i proszę trzymać kciuki za nas, żeby te nominacje zamieniły się w statuetki.
Powróćmy jeszcze do spektaklu Hotel Nowy Świat, który tak zachwycił włoskiego reżysera.
Hotel Nowy Świat widział zarejestrowany na płycie DVD, natomiast na żywo widział na Dniach Województwa Spektakl Mistrz and Małgorzata Story, jeszcze w takiej eksperymentalnej formie, ponieważ w tym dniu, kiedy on oglądał ten spektakl, w tym spektaklu grała piątka aktorów z Rosji, z Teatru Bułhakowa, gdzie byliśmy wcześniej na zaproszenie właśnie dyrekcji tego teatru. A myśmy ich na te dni województwa zaprosili, daliśmy im tekst, oczywiście po rosyjsku przetłumaczony i oni z naszymi aktorami grali po rosyjsku, nasi oczywiście po polsku. To było bardzo ciekawe doświadczenie. Bardzo się ten spektakl podobał BP, dyrektorowi teatru z Turynu. Natomiast dla niego największy zachwyt, tak jak pan powiedział, wzbudzał fakt, że na scenie było 20 parę osób, ponieważ we Włoszech raczej to nie jest niemożliwe z wyjątkiem oper, ponieważ tam nie ma teatrów instytucjonalnych takich jak nasz i nie ma stałych zespołów, więc no, jeżeli tam jest spektakl pięcioobsadowy, to może on się opłacać, 10 to już na granicy ryzyka, jak jest 15 osób, to jest samobójstwo. U nas było 20 parę, więc myślę sobie, że ważne jest, żebyśmy robili wszystko, żeby te teatry instytucjonalne istniały, bo dla naszego widza to jest normalne, a jeżeli po prostu doprowadzimy do sytuacji, że takie teatry nie będą finansowane, no to wtedy również widz nasz polski będzie musiał jechać do innego kraju, żeby zobaczyć 20 <laughs> osób na scenie, czego bym sobie nie życzył.
Widać, że polska sztuka ma wiele do zaoferowania widzom także w Europie Zachodniej. I to nie tylko dlatego, że mamy świetnych aktorów, reżyserów i przedstawienia na wysokim poziomie artystycznym. Okazuje się, że jest jeszcze coś, bez czego nie można robić sztuki przez duże S.
Wszystko kwestia oczywiście pieniędzy. Tam też się robi duże przedstawienia we Włoszech, no ale to tak jak powiedziałem, to są opery albo sytuacje takie, kiedy to jest mocno dofinansowane, czy przez państwo, czy Ministerstwo Kultury, no ale taka sytuacja, żeby było kilkadziesiąt teatrów instytucjonalnych z załogą kilkudziesięcioosobową, z zespołami aktorskimi 20, 30, 40 osobowymi, to jest nie do pomyślenia we Włoszech. Natomiast bardzo się cieszę z faktu tej współpracy, ponieważ Teatr Polski we Włoszech cieszy się ogromną estymą, a to za sprawą jeszcze Kantora, a to za sprawą Grotowskiego, ostatnio Lupy, Warlikowskiego a Włosi z Turynu również oczywiście wiele słyszeli o naszym teatrze. Jest internet, więc wszędzie można dotrzeć i te nasze nagrody robią wrażenie we Włoszech również. Bardzo się cieszę, że z Beppe Novelle będziemy współpracować, bo myślę, że to jest współpraca, która się będzie rozwijać przez wiele lat i planujemy również koprodukcję, wspólną spektakl z aktorami polskimi, włoskimi, który będzie miał premierę i w Turynie, i w Bielsku, no ale to wszystko przed nami. Na razie dojedźmy szczęśliwie do Turynu, pokażmy 3 razy Hotel Nowy Świat i wróćmy szczęśliwie z powrotem.